Ratunku! Ratunku!
Mimo że na dworze zrobiło się cieplej, lód na jeziorach wciąż trzyma i wciąż jest śmiertelnie niebezpieczny.
Załamie się lód, cokolwiek się wydarzy, ktoś wpadnie i jak wygląda akcja samoratownictwa.
Pomóc można na różny sposób. Ratownicy korzystają ze specjalnych rzutek. dwudziestopięciometrowa lina nie zawsze trafia tam, gdzie powinna.
Rzutka może pójść na bok, wiatr może ją ściągnąć, albo może w ogóle nawet nie dolecieć do tego, co potrzebuje i wtedy trzeba sprawnie ją wrócić do siebie i
Tu liczy się czas i precyzja. I udana współpraca pomiędzy wyszkolonymi ratownikami. Oni przecież też dużo ryzykują. Wchodząc na lód, mają świadomość, że za chwilę również oni mogą potrzebować pomocy.
Doczołgują się do osoby, która, która tonie. Oczywiście jest zachowana odległość i dystans między osobą, która jest ratowana, z osobą ratującą. Akurat oni wykorzystali kawałek, kawałek kija.
Zamiast kija wystarczy zwykła gałąź. Specjalistyczne deski mogą zastąpić najzwyklejsze sanki. To na własnej skórze udowadniali dziś ratownicy z Ratownictwa Wodnego Rzeczpospolitej.
Chyba nie ma nic, no nie wiem, lepszego niż świadomość, że dzięki nam ktoś no, żyje, chodzi.
Ratownictwo Wodne Rzeczpospolitej to młoda organizacja. Pod koniec ubiegłego roku zgodę na jej działalność wydało Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Wcześniej współpracowali z WOPR-em, teraz jednak postanowili działać na własną rękę.
Wolimy działać na własny rachunek i, i myślimy, że, że to będzie skutkowało na pewno poprawą bezpieczeństwa na obszarach wodnych, bo taki jest nasz cel.
Dla tonącego nie ma różnicy, kto go ratuje, ale na miejscu nie zawsze jest pomoc. Wtedy trzeba radzić sobie samemu. Najlepiej sposobem na fokę.
Mocno nogami pracuje, zapiera się rękami, one są wszystkie szeroko, ręce, nogi, wszystko jest szeroko, żeby był jak najmniejszy nacisk na, na lód.
Wejście na zamarznięte jezioro to zawsze igranie ze śmiercią. Jak podają poznańscy strażacy, w tym roku pod lodem zginęły dwie osoby. Mateusz Borys, Puls Dnia.